7:09. Rozmowa poranka.
A pierwszym gościem poranka 7:09, świątecznym można powiedzieć gościem, jest Piotr Trudnowski, prezes Klubu Jagiellońskiego. Witamy serdecznie, redaktorze.
Cześć redaktorze, dzień dobry Państwu.
Piotrze, czy rzeczywiście jest tak, jak powiedziałem przed chwilą, trochę roboczą tezą, że przy grillach, majówkach, kiełbaskach, kaszankach i tym wszystkim, co kto lubi wcinać przy okazji tego rodzaju pięknej pogody, będziemy jednak mówić najczęściej o cenach?
Ja myślę, że to jest tak naprawdę zbieg dwóch tematów. Tak? Cały czas to doświadczenie wojny, doświadczenie obecności tutaj tych milionów uchodźców z Ukrainy i z drugiej strony właśnie temat inflacji, czyli tego, że w istotnym stopniu również ta wojna ma wpływ na nasze życie. Oczywiście inflacja byłaby też bez wojny, ale nie byłaby tak dotkliwa, nie byłaby tak bolesna. Myślę, że Polacy łączą jednak te dwa fakty w swoich decyzjach życiowych, w swoich właśnie doświadczeniach takich wyjazdowych i tak dalej. Więc myślę, że te dwa tematy tak naprawdę rzeczywiście łączą się w rozmowach Polaków w czasie tego wolnego czasu. Ja w ogóle mam taką tezę, że tak naprawdę te ostatnie 2 miesiące były bardzo ciekawe pod kątem zachowań Polaków, no bo rzeczywiście ten pierwszy czas, te pierwsze kilka tygodni po 24 lutego to był moment, w którym Polacy rzucili się do pomagania w różny sposób, każdy na swój sposób, ale każdy w jakiś sposób próbował się zaangażować, no angażując się również czasowo, emocjonalnie w śledzenie wydarzeń. Natomiast mam takie wrażenie, że ten drugi miesiąc minął Polakom w dużym stopniu pod znakiem porządkowania różnych rzeczy, z których które wynikają z faktu, że właśnie ta sytuacja również naszej rzeczywistości dotyka, że musieliśmy się pogodzić z tym, że ta inflacja będzie bardzo wysoka i będzie długo trwała. Ludzie podejmują różnego rodzaju decyzje życiowe dotyczące pracy, mieszkania, kredytów właśnie w tej nowej rzeczywistości, w jakimś sensie się do niej dostosowują. Myślę, że w tym sensie za Polakami są dwa bardzo intensywne miesiące życia. Ta majówka jest taką chwilą oddechu, no ale właśnie też takim momentem w pewnym sensie można powiedzieć zamrożenia różnego rodzaju nastrojów społecznych, politycznych. Wydaje mi się, że my tak naprawdę nie wiemy jeszcze, co Polacy o tej nowej rzeczywistości tak naprawdę sądzą, bo przez ostatnie 2 miesiące byli bardzo zajęci najpierw tym gestem pomagania, a później tak naprawdę porządkowaniem spraw życiowych wobec tego, co nas spotkało.
No właśnie, na ile możemy przewidzieć, jaki będzie ten trzeci miesiąc, jakoś zbierający razem te dwa doświadczenia, najpierw ukraińskie i lęku przed wojną, przed tym, co się stanie. Dzisiaj mam wrażenie, po tych dwóch miesiącach trochę to wszystko już oswoiliśmy, jakkolwiek może to ponuro zabrzmieć, ale z drugiej strony patrzymy na swoje portfele, patrzymy na swoje raty kredytów, patrzymy na swoje wydatki w sklepach czy na stacjach paliw i nie raz, nie dwa musimy się łapać za głowę.
No tak, na pewno tak jest. Co więcej, no musimy mieć świadomość tego, że to z nami zostanie. Tak? To znaczy, to nie jest tak, jak można było mieć nadzieję jeszcze pewnie w październiku czy listopadzie zeszłego roku, że te różnego rodzaju mechanizmy antyinflacyjne uruchomione przez rząd, że one pozwolą przetrwać ten najtrudniejszy czas. Kiedy patrzymy na te symulacje, to rzeczywiście pewnie by tak było, no gdyby nie ta dodatkowy impuls inflacyjny związany z sytuacją wojenną. Dodatkowo przecież poza tym wszystkim mamy też takie już typowo ekonomiczne powody tej inflacji, nie tylko to, co zależy od Rady Polityki Pieniężnej, nie tylko to, co wynika z faktu cen surowców, tak, i w ogóle sytuacji niekorzystnej dla naszego regionu, no to mamy dodatkowo jeszcze, no właśnie, i presję płacową. Widzimy, że te wynagrodzenia no, pędzą w tempie szalonym, przynajmniej w największych miastach, jeżeli sobie spojrzymy na średnią, no to naprawdę widać, jeżeli się porówna w perspektywie roku, że to przyspieszenie jest bardzo duże. No dodatkowo wreszcie no mamy część takich przedsiębiorców, którzy cały czas chcą w jakiś sposób wykorzystać tę sytuację do tego, żeby te ceny podnosić bardziej niż tylko jest to konieczne utrzymać wysokie marże. Jest to też w sytuacji odrabiania strat części przedsiębiorców popandemicznych w jakimś sensie zrozumiałe i uzasadnione. No i tak, no i z tego powodu wygląda na to, że skoro doszedł do tego ten dodatkowy wojenny impuls, no to co najmniej ten rok pod znakiem pędzącej inflacji z nami zostanie i będzie to dla Polaków takie no nieustająco pewnie frustrujące doświadczenie, tak? Więc w tym sensie też ja obawiam się, że będzie taki moment w tym roku, kiedy emocje społeczne wybuchną, tak? Wybuchną w odpowiedzi na z jednej strony właśnie pogarszającą się trudną sytuację gospodarczą, a z drugiej strony no taki myślę, że dość powszechny i jednak niewypowiedziany jeszcze wprost stres związany z tym doświadczeniem lutego i marca tego roku. To znaczy, wiele osób nie było gotowych na to, że takie doświadczenia jak wojna tak blisko i miliony uchodźców w Polsce mogą się pojawić. No i w jakimś sensie chyba doświadczenie pandemii uczy nas, że dla emocji społecznych to są takie wydarzenia z opóźnionym zapłonem, ale one w pewnym momencie szukają swojego ujścia, tak jak no właśnie to doświadczenie pandemii znalazło swoje ujście w protestach społecznych po tak zwanym wyroku aborcyjnym Trybunału Konstytucyjnego jesienią 2020 roku.
To prawda, czasem jakieś zupełnie inne zdarzenie niezwiązane z głównym tematem może być takim ujściem dla napięcia, emocji, złości, frustracji. Zobaczymy, czy i kiedy tak się stanie. Wrócę jednak do naszej majówki, trochę przez wielu spędzonej przy grillu, może biedniej niż co roku, ale zawsze to jest dobry czas, mam wrażenie, dla Polaków, którzy łapią oddech po tych wszystkich trudnościach, zakrętach i przynajmniej na chwilę cieszą się po prostu życiem. Wczoraj 1 maja, wczoraj dla wielu święto, które kojarzy się z z PRL-owskimi nieznośnymi propagandowymi marszami, dla drugich święto pracy i realna troska o pracowników, o związki zawodowe, o sytuację ludzi pracy. Ty napisałeś, Piotrze, na stronie Klubu Jagiellońskiego tekst, w którym winszujesz polskiej lewicy na 1 maja, twierdząc, że wykazała się ona rikczem, czyli jak to mówią internauci, rozumem i godnością człowieka. Dlaczego tak dobre słowo od konserwatywnego Klubu Jagiellońskiego dla lewicy?
No tak, ja tutaj faktycznie stwierdziłem, że 1 maja to jest dobra okazja, żeby wyrazić taką myśl, o której sobie w ostatnich tygodniach z koleżankami i kolegami w Klubie Jagiellońskim dyskutowaliśmy. No bo było, nie było w takiej naszej zbiorowej wyobraźni, to nie tylko święto pracy i nie tylko skojarzenie z PRL-em, no ale też już w tej rzeczywistości trzeciej RP wyszło tak, że 1 maja jest traktowane jako taki święto lewicy. Tak? Lewica jednak była kojarzona z powodów historycznych jako gospodarz tego święta. No i w trzeciej RP też nieustannie zabiega o to, żeby ten 1 maja pod znakiem jej aktywności był widoczny i rzeczywiście napisałem artykuł o tym, że można powiedzieć, że po 24 lutego polska lewica, oczywiście trochę w cudzysłowie i z przymrużeniem oka, bo nie zarzucam jej poważnych wątpliwości co do tego, no ale zdała taki test na polskość, to znaczy pokazała, że jest faktycznie inna od zachodniej lewicy, inna od globalnej lewicy, jest zanurzona w polskim doświadczeniu geopolitycznym, międzynarodowym, w polskim postrzeganiu historii i po prostu zachowuje się bardzo przyzwoicie, gdy chodzi o wojnę na Ukrainie, gdy chodzi o stosunek do Rosji i wreszcie zachowuje się bardzo przyzwoicie, jeśli chodzi o stosunek do jej zachodnich partnerów, bo to oni niestety w ostatnich tygodniach i miesiącach wiele autorytetów zachodniej lewicy, wielu polityków, wielu intelektualistów, można powiedzieć, nieustająco się kompromituje, straciła okazję do tego, żeby siedzieć cicho, bo wypowiada na temat wojny jakieś niesamowite głupoty. Jest taka teza, że Rosjanie, propaganda kremlowska i wcześniej sowiecka zawsze inwestowała w te skrajności sceny politycznej. Jedną z tych skrajności była właśnie taka skrajna lewicowa, antyimperialistyczna lewica. No i wiele tych ruchów, również intelektualnych na Zachodzie, no okazało się w tej sytuacji rzeczywiście bardzo mocno przesiąknięte tym prokremlowskim sposobem myślenia, czasem bardziej wyraziście, czasem mniej, czasem to jest po prostu pacyfizm, który każe mówić o tym, że nie należy wspierać Ukrainy, należy wspierać co najwyżej ruchy pacyfistyczne w Rosji. Czasem to już naprawdę jakieś takie bardzo daleko idące głupoty o tym, że to Ukraina i NATO prowokuje Władimira Putina do tego, żeby prowadził tę straszną wojnę.
No i w tym sensie trzeba powiedzieć, że polska lewica nie tylko nie opowiadała tego rodzaju głupot, ale też regularnie zabiera głos, regularnie upomina swoich zachodnich kolegów, czy to w jakichś twitterowych, można powiedzieć, wymianach zdań bardzo ostrych z udziałem naszych polityków, czy to oficjalnymi stanowiskami. Tutaj na przykład należy wskazać, że Partia Razem kilka dni, ta najbardziej lewicowa formacja polskiego parlamentu, kilka dni po tym, jak zaczęła się wojna i kiedy zaczęły się pojawiać różnego rodzaju stanowiska międzynarodowe, opuściła dwie lewicowe międzynarodówki właśnie z tego powodu, że zajmowały one niejednoznaczny stosunek wobec tej wojny, próbowały symetryzować między Ukrainą i Rosją. No i stwierdziłem, że rzeczywiście jest to rzecz, którą należałoby docenić, którą należałoby wypowiedzieć wprost. Polska lewica, z którą na co dzień w większości spraw ja osobiście się różnię, środowisko Klubu Jagiellońskiego się różni, mamy naprawdę różne poglądy. Można powiedzieć, że w tej sprawie naprawdę zachowuje się bardzo przyzwoicie. No i myślę, że z okazji jej święta warto to dostrzec i docenić.
No właśnie, ten 1 maja przyjął się jako święto lewicy, ale od 18 lat jest też trochę świętem europejskim w Polsce, rocznica wejścia do Unii Europejskiej, no i ta pełnoletność Polski we wspólnocie unijnej wczoraj świętowana bez wielkich fajerwerków, bez wielkiego może przytupu, ale jednak temat gdzieś w tle się nieustannie pojawia, jeśli chodzi o relacje polsko-unijne, jeśli chodzi o wsparcie Unii dla uchodźców, jeśli chodzi o pieniądze z Brukseli, na przykład przy okazji KPO. Ja już nie chcę pytać o ten KPO, bo mam wrażenie, że od roku to jest jakiś jeden wielki dzień świstaka. Ja te same pytania zadaję, te same odpowiedzi słyszę, a sprawa nie idzie do przodu, ale trochę szerzej chciałem zapytać, czy ta osiemnastka Polski w Unii jest też takim momentem, w którym rzeczywiście staliśmy się albo stajemy pełnoprawnym uczestnikiem wspólnoty, bez kompleksów z jednej strony, że jesteśmy gorsi, a z drugiej strony bez takiegoś nadęcia, że jesteśmy inni, lepsi niż inna część Unii.
No cóż, ja myślę, że tutaj tak naprawdę Unia stoi dzisiaj przed wielkim pytaniem o własną tożsamość, tak? I to pytanie też jest związane zresztą z sytuacją na wschodzie. Można powiedzieć, że no, ta wojna, która wybuchła, postawiła jakiś poważny znak zapytania dotyczący tożsamości Unii Europejskiej. To są pytania dotyczące tego, czy Unia Europejska jest dzisiaj gotowa się rozszerzać, czy jest gotowa na poważnie potraktować te aspiracje Ukrainy do członkostwa w Unii Europejskiej. Ja lubię to sformułowanie, odnajduję się w tym sformułowaniu, które mówi o tym, że to, co nas najbardziej powinno zwracać naszą uwagę w wojnie na Ukrainie, jest to, że faktycznie tam ludzie zdecydowali się walczyć i narażać życie w walce o wartości europejskie, które okazują się czymś zupełnie takim egzystencjalnym, tak? Czymś absolutnie realnym, czymś, wobec czego ludzie są gotowi podejmować najwyższe poświęcenia. No i chyba wszyscy mamy takie wrażenie, że na co dzień Unia Europejska niespecjalnie pamięta o powadze tego tego depozytu wartości, jakie za sobą niesie. Więc w tym sensie mi się wydaje, że jeżeli rzeczywiście ta wojna zakończy się, daj Boże, jak bardzo byśmy chcieli, po pierwsze szybko, a po drugie zwycięstwem Ukrainy, zwycięstwem na tyle poważnym, że Rosji takiej, jaką znaliśmy przez ostatnie dekady, no przez długi czas na mapie nie będzie, to będzie też moment, w którym faktycznie warto będzie się zastanowić nad tym, jak ta Unia powinna wyglądać, w jaki sposób może zapraszać do siebie kolejne państwa tego, powiedzmy, no, szeroko rozumianego naszego regionu, czy państwa takie jak Ukraina, jak Gruzja, jak Mołdawia, czy państwa bałkańskie. To jest rzecz, o którą zawsze Polska zabiegała w Unii Europejskiej. Do tego państwa tak zwanej starej Unii były niespecjalnie chętne i rzeczywiście chciałbym, żeby okazało się, że w tym 18 roku, czy 19, który się zaczyna, obecności Polski w Unii Europejskiej, w takich sprawach nasz głos był słyszany i tak, w takich sprawach nasz głos był, no, przestawał być po prostu jakimś takim, prawda, wołaniem z rubieży Unii, które mówi o tym, moglibyśmy się dalej rozszerzać, kiedy centrum tak naprawdę jest niezadowolone z tego rozszerzenia, które miało miejsce właśnie lat temu 18. Myślę, że ta wojna zmienia bardzo wiele, zmienia również to, że to my nie my będziemy, daj Boże, ostatnim państwem tak rozumianego Zachodu i Unia Europejska powinna być na to gotowa i powinna być gotowa na to, że to również musi przynieść większą demokratyzację Unii Europejskiej, rozumianą jako prowadzenie takiej polityki, która będzie akceptowana przez, powiedzmy sobie szczerze, no coraz bardziej różne społeczeństwa, że jednoczyć ją będą właśnie te wspólne europejskie wartości i jakakolwiek polityka będzie musiała być prowadzona za zgodą tych społeczeństw. Niestety ostatnie lata tak nie wyglądały i nawet nie w naszym regionie, bo tutaj ta akceptacja dla polityki unijnej w wielu obszarach była wysoka, ale przede wszystkim ze starych państwach Unii, w której na takiego różnego rodzaju wątpliwości i opór społeczeństw wobec kierunku zmian, no elity patrzyły z, powiedzmy sobie, małym poważaniem.
To jeszcze jeden temat, Piotrze, a propos też tekstów z Klubu Jagiellońskiego, które ostatnio przejrzałem na waszych stronach i twoja refleksja na temat środowiska polskich sędziów, także sędziów Trybunału. Duże zamieszanie mieliśmy w ostatnich dniach wokół publikowania, niepublikowania oświadczeń majątkowych, oświadczeń, które sędziowie Trybunału mieli obowiązek publikować po zmianach w ustawie, które przyjął rząd i większość Prawa i Sprawiedliwości w Sejmie. Ja pytałem o to, dlaczego niektórzy sędziowie te oświadczenia po prostu ukryli Zbigniewa Ziobrę i minister sprawiedliwości mówił, że w zasadzie to on jest za jawnością, ale że trzeba tutaj zbadać to wszystko. No trochę to nie było tak ostro, gdyby to dotyczyło, nie wiem, na przykład pani profesor Gersdorf przed kilkoma laty. Fakt faktem, że sporo wokół tego zamieszania, a ty postawiłeś ciekawą tezę wokół, no nie chcę powiedzieć kasty, bo to jednak się już przyjęło z takim pejoratywnym określeniem, ale wokół korporacji sędziowskiej, jeśli mowa ich oświadczeń majątkowych.
Ja zacząłbym od tego, że jeśli się nie mylę, to akurat minister Ziobro ma sposobność rozwiązać tę sytuację, no bo jeżeli sędziowie Trybunału Konstytucyjnego zadziałali na podstawie tych zwykłych przepisów i tak zadziałała prezes Manowska, tak zadziałała prezes Przyłębska, to zdaje się, że tam właśnie Ministerstwo Sprawiedliwości i minister Zbigniew Ziobro ma możliwość odtajnienia tych budzących kontrowersje oświadczeń majątkowych, więc ja bym oczywiście bardzo zachęcał do tego, żeby tak jak w przypadku bardzo wielu prokuratorów i sędziów, ministerstwo się zdecydowało na taki gest.
Mhm. Oświadczeń.
Zobaczymy, czy tak będzie. Tak, no ja rzeczywiście śledzę temat jawności majątkowej w Polsce od bodaj 2014 roku, bo wtedy kibicowałem takiemu projektowi systemowego uporządkowania tego tematu i bardzo szerokiego rozszerzenia jawności majątkowej, które zaproponował wtedy Marek Biernacki, minister sprawiedliwości w rządzie Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego. I obserwowałem wtedy i komentowałem to właściwie od samego początku, jak różnego rodzaju grupy interesu próbują ten projekt zablokować. No i nie, powiedzmy sobie szczerze, no kluczowymi grupami interesu, które próbowały ten projekt zablokować, były wtedy środowisko sędziowskie i środowisko prokuratorskie. One pod żadnym pozorem nie chciały się zgodzić na jawność swoich majątków. Później, kiedy Prawo i Sprawiedliwość tak naprawdę, jeżeli dobrze pamiętam, to z inicjatywy Janusza Wojciechowskiego, dzisiejszego komisarza, wprowadził ten temat na poważnie, przygotował projekt właśnie jawności majątkowej sędziów, no to liczyłem na to, że to faktycznie będzie taka zmiana jakościowa, która nie będzie wykorzystywana do tych wzajemnych wojenek pomiędzy konkretnymi środowiskami tej prawniczej korporacji, czy prawniczej, czy sędziowskiej kasty. No ale jak widać, no, bardzo szybko nowi sędziowie weszli w buty starych sędziów i zaczęli uznawać, podobnie jak ich poprzednicy, że no właśnie, że nie można z różnych powodów pokazywać akurat ich majątków, bo oni co do zasady są za jawnością, ale akurat ich prywatne majątki to zasługują z różnych poważnych powodów na zastrzeżenie. No i tutaj taki trochę taki symptomatyczny jest ten przypadek pani profesor Pawłowicz, która mówi o tym, że ze względu na to, że spotkały ją jakiegoś rodzaju nieprzyjemności, że ktoś tam naruszył jej poczucie bezpieczeństwa, tak, w ten czy inny sposób, to oczywiście zasługuje jednoznacznie na krytykę, no to ona w związku z tym nie będzie pokazywała swojego oświadczenia majątkowego. No i to jest dokładnie to, o czym przez wiele lat opowiadały środowiska prawnicze, środowiska sędziowskie. Ja przywołuję w tym tekście taki cytat z Ewy Łętowskiej, pierwszej rzecznik praw obywatelskich, wielkiego autorytetu tego środowiska prawniczego establishmentu trzeciej RP, która dokładnie mówiła o tym, że sędziowie przecież nie mogą pokazywać swoich majątków, bo ktoś im psa otruje.
To był ten argument.
A no właśnie, wiele...
To był ten argument, który zawsze funkcjonował. No i niestety widać, że wiele się musiało zmienić, a tak naprawdę nie zmieniło się prawie nic. I ci, dla których Ewa Łętowska i taki sposób myślenia był powodem do żartów, dzisiaj zachowują się w ten sam sposób, a ci, którzy wtedy mówili, że absolutnie nie wolno ujawniać majątków sędziów, mówią, że przecież tych z Trybunału Konstytucyjnego to wszyscy powinni móc zobaczyć. No, na tym chyba właśnie polega kastowość.
Piotr Trudnowski. Odsyłamy po więcej na strony Klubu Jagiellońskiego, którego to prezes był Państwa i moim gościem u progu tego świątecznego dnia, dobrego świętowania, dobrej majówki, Piotrze, a my gramy dalej.
Kłaniam się nisko, pozdrawiam serdecznie.
7:09. Rozmowa poranka.